Drodzy Państwo, jestem wujek Krystian, a to kilka miesięcy temu, gdy się pojawił, to był Mesjasz TikToka, zbawca ludzkości, człowiek, który zarzekał się, że nie jest tutaj dla giftów i dla pieniędzy. On jest tutaj, by wyplewić całe zło TikToka, najgorszą patologię oraz tych wszystkich żebraków, którzy nic nie robią, tylko żebrają i wymuszają gifty. I co się stało? Czyżby uległ pokusie? Czyżby przeszedł na drugą stronę? Co stoi za tą nagłą zmianą?
Bardzo Was o to proszę, naprawdę niewiele brakuje, żeby się przebić. Naprawdę bardzo Was o to proszę. Na piątą pozycję. Zaraz będziemy na piątej
Zaraz będziemy, czyli kto tam będzie dokładnie? Ty tam będziesz. I co wtedy? Co dalej? Co dalej?
pozycji, ale bardzo Was proszę, serduszko członkowskie, to co się wyświetla nad moją głową i bransoletka drużynowa, będę bardzo Państwu zobowiązany. Dziękuję za każdy wyraz szacunku i każdy gift, który Państwo wysyłacie. Jestem bardzo wdzięczny za każde duże serduszko, które Państwo wysyłacie. Dziękuję bardzo serdecznie. Uprzejmie dziękuję. Szósta pozycja jest to dla mnie niesamowita. Za chwileczkę będzie i to piąta pozycja. Jestem bardzo Państwu zobowiązany. Za chwileczkę będzie piąta pozycja. Potrzebujemy jeszcze 8 serduszek członkowskich.
Jak dla mnie, to się niczym nie różni od tego żebrania, o którym ty tak mówisz i o tych wszystkich żebrakach, którzy nic nie robią, tylko cały dzień żebrają. To jest dosłownie, to jest to, o czym mowa. I co się stało? Czyżby pokusa? Czyżby po prostu brak kręgosłupa moralnego? Najpierw namotałeś ludziom w głowach, że robisz coś dobrego i oni w to uwierzyli, że tak, tak, ty się pozbędziesz tych żebraków. A sam końcem końców usiadłeś na złotym tronie, na samym szczycie tych wszystkich żebraków. I teraz co? Jaki jest następny krok? Zobaczymy w następnym odcinku.